Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale, który jest takim trochę specjalem z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji oraz tysiąca filmów na moim kanale. No właśnie, filmów. Może przyjrzyjmy się, jak ten mój kanał wyglądał te cztery ponad lata temu, co? Moi drodzy, w gwoli ścisłości, ja wiem, temat oglądam swoje stare filmy jest strasznie modny w internecie, ale to nie jest tak, że ja poniekąd korzystam tu z tego, że to jest modne w internecie. Po prostu ja pamiętam, że jak jeszcze otwierałem kanał, myślałem sobie w ten sposób, że a fajnie by było kiedyś faktycznie raz na jakiś czas po iluś latach przeglądać swoje stare filmy. I serio tak myślałem, a później przyszła moda, więc można powiedzieć, że przewidziałem przyszłość. Po raz kolejny, bo ja już nieraz przewidywałem przyszłość, moi drodzy. Pamiętacie, jak rok temu mm, maseczki? Ja biegałem maseczce w World Without Bricks. No właśnie, pewnie mało kto pamięta, bo ten film nie wyświetlił się jakoś super, a szkoda, bo bardzo wam polecam go obejrzeć, jeżeli nie widzieliście. Ale kilka miesięcy później wszyscy biegaliśmy nagle w maseczkach. Hmm, czy to nie dziwne? Hmm, czy nie jestem wróżbitą Macie... Nie, dobra, nie Maciejem. Szymonem. Hmm. Dobra, moi drodzy, jedziemy, jedziemy. Eee, mamy tutaj swoje stare filmiki, moi drodzy. Kto z was jest ze mną od pierwszego filmiku? Proszę się tu przyznać uczciwie. Kto z was jest ze mną od pierwszego, pierwszuszkiego filmiczku? A, no to mnie bardzo ciekawi. Mój pierwszy filmik dzisiaj po czterech i pół latach mm, ma sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt pięć wyświetleń. Tak se bym powiedział. E, co ja tutaj w ogóle wyrabiałem? Co ja tutaj gadałem w ogóle? Czekajcie. No. Co jest? Co jest? Czemu to nie działa? Działa. A, serduszko się cieszy. Ten pierwszy taki symboliczny wręcz wjazd. Moja kuchnia w ogóle dzisiaj to już ma daleko do tego wyglądu, żebyście sobie nie myśleli. A dzisiaj to już daleko, daleko już tych palet dawno nie ma.
Cześć! Mam na imię Szymon i witam na moim kanale. Skoro już tutaj trafiliście, pewnie nie jest dla Was zagadką, czym będę się zajmował.
Jaki w ogóle grzeczny, ta papuga jeszcze w tle, ale...
Otóż brakuje mi trochę jako dorosłemu fanowi klocków Lego w Polsce czegoś takiego
W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale ja mocno schudłem. Tak, to jest prawda, ja bardzo mocno schudłem, w sensie bardzo mocno. cztery, pięć, sześć kilo chyba nawet wrzuciłem od dwa tysiące szesnastego roku. To chyba widać, że tu byłem taki okrąglutki, więc dużo schudłem. Tych palet już dawno nie ma, ale w ogóle jaki tu grzeczniutki byłem, jaki w ogóle kadr, nie?
właśnie jak porządny unboxing klocków z recenzjami, ale prócz tego będę zajmował się też taką
Porządny, lol. Że moi drodzy, w ogóle ścisłości to też było tak, że ja pamiętam, bo mm, naprawdę wiecie, no w sensie, jeżeli się czegoś nie klepie, to algorytm wam tego nie podpowiada. Ja pamiętam, że generalnie byłem zawiedziony tym, jak wygląda rynek Lego Tuba w Polsce, bo nie faktycznie jak klepałem Lego, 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 to wyskakiwało mi generalnie głównie zagraniczny rynek. Ja naprawdę wtedy myślałem, że rynek w Polsce mocno kuleje. Oczywiście był daleko do tego, co jest teraz, Ale miałem zupełnie inne przeświadczenie o tym, co się dzieje, nie?
Częścią trochę publicystyczną. Zresztą zobaczycie nawet dzisiaj, ponieważ też nie jest tajemnicą. Dzisiaj zajmiemy się klockami Lego Nexo Knights. Jest to zupełnie nowa seria. Odcinek ma tytuł O co chodzi z Nexo Knight i będzie właśnie taką
O co chodzi? Też była, była taka seria. Czasem jeszcze bywa nawet dzisiaj, bo z Mario też przecież chyba była.
serii, właśnie z takim unboxingiem, choć w pierwszym odcinku nie będziemy szaleć. O co chodzi z Lego Nexo Knight?
To zdecydowanie.
Więc wyobraź
To było bardzo fajne. To, moi drodzy, było bardzo fajne i to bym chciał pochwalić, bo faktycznie w ogóle seria O co chodzi z była bardzo ciekawa i bardzo fajna. Um, I tak naprawdę myślałem, że będzie robiona częściej, ale jakoś tak nie wyszło. Nie z mojej winy do końca, po prostu tak nie wychodzi. Ale to było... Zresztą obejrzmy.
sobie średniowiecze. Ale też nie takie, tylko bardziej średniowieczne. Cóż, też nie takie średniowiecze.
Oczywiście zakurzone klocki, nie?
Takie też nie, bo to nie nowoczesność, tylko teraźniejszość, tylko po prostu w innej galaktyce. Wyobraźmy sobie, że królowie porozumiewają się ze swoimi żołnierzami za pomocą telefonów komórkowych lub, lub, tele-, lub ekranów plazmowych. Wyobraźmy sobie, że zamiast koni prawdziwych mamy konie, hmm, jakkolwiek to tam brzmi, mechaniczne. Wyobraźmy sobie, że na tarczach możemy surfować, latać, wszechobecne są lasery i wszelka nowoczesna technologia. Oto mamy kleja. Klej jest tak naprawdę taki.
Okej, moi drodzy. Mm, no na pierwszy rzut oka na pewno się rzuca mocno to, jak spokojny byłem. W sensie, Jezu, jak ja wam dzisiaj współczuję, jak ja się muszę drzeć dla was dzisiaj, <laughs> nawet teraz, tym swoim przywitaniem, tym wszystkim. Ej, naprawdę, jeżeli wy pamiętacie z pierwszych odcinków, to ja dzisiaj po prostu mam świadomość tego, jak mocno się drę po prostu na tych filmikach. No to jest wręcz chyba niesamowite, że wy ze mną wytrzymujecie dzisiaj, gdy ja tak drę tą swoją japę. E, bardzo grzeczniutki byłem, e, to na pewno. Ale i we wszystkim widzę e, zmiany, moi drodzy. Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy? Mamy wiele ciekawych filmów. Ojej, ojej, jakie piękne zestawy z początków tego kanału. Proszę, Bionicle, kurde, w ogóle wiecie, bo wtedy miniaturek jeszcze nie robiłem. Tak, ja wtedy randomowo wybierałem to, co podpowiada mi YouTube. Może z pierwszego K K, K K, K K L-a. Eee, Okej, nie, nie pierwszy, bo tu mówiłem swoją historię z Lego, ale tego sobie puścimy na przykład.
A więc zestaw
No come on.
A więc zestaw osiemset szesnaście prezentuje się...
Oczywiście intro moje, pierwsze. Jeszcze byłem Legozaurem, a nie Klockozaurem.
W pierwszym odcinku pokażę Wam dość oryginalny zestaw, choć nie do końca go nawet można
Ale tu już spójrzcie, już była duża różnica. Dwa tygodnie minęły i już inna ekspresja, już inny ton. Daleko do mojego darcia się dzisiaj, ale i tak.
nazwać zestawem, ale już mówię, o co chodzi. Tak jak mówiłem w filmiku, moje dzieciństwo oznaczało się tym, że często miałem klocki, których nawet nie było w Polsce
Ej, co się stało z tym garkiem? Kurde, to jeden z moich lepszych garków, bo miał taką pokrywkę, że można było w nim gotować, a później coś zakryć. W sensie zamknąć i to było szczelne. I co się stało z tym garkiem?
Nie mam pojęcia.
Do kupienia, bo w ogóle w Polsce było ciężko kupić klocki i że jest tego wart. Zestaw wygląda tak. I jeżeli liczycie, że to
Okej. Powiem szczerze, jedna rzecz mi się tu mocno podoba. Mianowicie, że początek recenzji ym, faktycznie jest kręcony ym, face to face, twarzą w twarz, a dopiero później przechodzę do zestawu.
Każdy w ciemności widział z daleka.
Może warto to przemyśleć i wprowadzić faktycznie nawet teraz na kanale, a nie tylko z rączek.
Tego to oświetlenie wskazywało.
Hmm? Widzicie, tak czasem się opłaca te stare filmy oglądać.
Wrócił do domu, jeżeli nie wrócił do domu, to
W ogóle jaki amatorski kadr, kamera w ręce. Gwoli ścisłości, moi drodzy, ja w ogóle te filmy początkowo kręciłem ee, lustrzanką. A więc tu jakość powinna urywać, ale całość ginęła przez to, że korzystałem z taniego, darmowego właściwie programu do obróbki, który strasznie obcinał jakość. O, moja stara komórka jeszcze, jeju, to było cztery komórki temu. Strasznie obcinał jakość i, i w ogóle z ręki się wszystko trzęsło i w ogóle, dobra.
również oświetlona policja, no i był trochę
Ehm, moi drodzy, jedziemy dalej. W ogóle piękne czasy, patrzcie, co tu się działo, kurde, kto z was to pamięta? No i oczywiście, i oczywiście mikselsiki moje ukochane. Moje, o jakie to początki kanału były.
Wow, rekin z nogami.
Nie wiem, że tak się dzieje.
Wow, rekin z nogami.
Okej, humorek w intro był zawsze przed intrem, ale czasem był, jak widzimy, średni.
A więc czym jest Lego Mixels? Jest to taka seria przyprawa zniechęcenia.
Znów o co chodzi z, okej. Czyli tu najpierw gadam, siedząc na tej swojej kanapie.
A dlaczego? Ponieważ Lego to...
Oczywiście hawajskie klimaty mi się nie zmieniły nigdzie.
Ale jeszcze ja polecić nie mogę, ale dalej dziś.
A, dobra, to akurat nudy, ale już widać inną ekspresję, już widać inne wszystko. W ogóle ścisłości, może moi drodzy, spójrzcie, mój naj, najbardziej oglądany filmik chyba, jedynka czy dwójka, nie mam pojęcia, czemu te znaki mi się tak wyświetlałem kosmicznie, nawet do dziś.
Marzenko, dotarliśmy. Sądząc po stanie drogi i liczbie znaków, jesteśmy w Polsce.
Tak jest. E, Interka, jak widzicie, zawsze takie miałem, natomiast co się na pewno zmieniło, e, dziś troszkę je, może nie tyle odśmieszniłem, co robię je bardziej merytoryczne.
Witam w kolejnym odcinku prezentującym ciekawostki I tutaj właściwie mógłbym skończyć, bo czym jest znak sześć trzy jeden pięć?
Dlaczego? Ponieważ osiemdziesiąt procent, nie przesadziłbym, sześćdziesiąt procent ludzi po, przed intrem, przed w sensie wstępem, przed napisem Klockozaur wyłącza filmy, czyli jakby te intro ich trochę zraża do siebie.
Właściwie widać gołym okiem. Był to zestaw znaków drogowych, jedynie Były to znaki, które było sobie właśnie na kuli przyczepić, które miały typowe takie wejścia na dwa tryby.
Przez to jakby takie troszkę poważniejsze dzisiaj są te wstępy, ale nie chcę znowu ich za bardzo upoważniać, także też na spokojnie, ale są bardziej merytoryczne, by na przykład widz, widz wiedział, że ma do czynienia z recenzją, a nie z jakimś głupim filmikiem.
Do płytek wchodziły zdrapki, łatwo nie wyłapalły, właściwie boję się, żebym to złamał i prędzej bym to wyrzucił, nie trzymały się bardzo dobrze.
Także tylko jeżeli pytacie, bo czasami pytacie w prywatnych wiadomościach, mówicie, że te intra kiedyś były lepsze i tak dalej, zgodzę się oczywiście, no ale tak, tak bywa.
Dzisiaj Lego zrobiłoby to zupełnie inaczej, dzisiaj zrobiłoby osobno stopkę, osobno zaciski, osobno specjalne, a te znaki były dość dosłowne, co jest jeszcze takim trochę znakiem starych Lego. No cóż, przynajmniej nie są butlowate, nie są duże, nie są Eee, tutaj mamy jeszcze dwa znaki.
Znakiem, aha. Dzisiaj bym to inaczej nakręcił, w ogóle dzisiaj bym powiedział, że znakiem to był, wiecie, że słowo znakiem to tu, tu, tu i tak dalej. A, dzisiaj mi się znowu dar do was, nie?
Parking, trzysta metrów do parkingu oraz X, czyli trzysta metrów do zakopanego skarbu piratów. E, tutaj widzimy, że niestety dużo też właśnie uległo, uległo zniszczeniu.
Okej. A humorek był od zawsze.
One się jednak gdzieś tam w pewnym momencie łamały, przede wszystkim jak się na nie stanęło, no to był gówno, bo do czego robić instrukcję, jeżeli to jest jeden tylko i wyłącznie element. Z tyłu znaki wyglądały, po prostu były białe i to każdy, więc pozwolicie, że nie będę.
Okej. Cały czas dużo spokojniej. Cały czas dużo, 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 dużo spokojniej, jak widzicie, niż to, co robię dzisiaj. A, mocno spokojniej niż to, co robię dzisiaj. Dzisiaj faktycznie się drze, drę, ja wam współczuję, że, że się drę, ale nie wiem, z czego to wynika, bo w sensie jakby nie zmieniam nic w sobie. A, o, mój malutki piesek jeszcze to był. W sensie nie robię tutaj nic sztucznie i tak dalej, nie wiem, po prostu może gdzieś tam jednak, wiecie, na początku człowiek zawsze się trochę boi, nie? A w momencie, gdy, kurde, został w jakiś sposób doceniony, to jednak sobie lecą, człowiek, ta pewność siebie w niego wychodzi i właśnie inaczej powiedziałbym, wtedy byłem zbyt spokojny jak na siebie, a dzisiaj jestem naprawdę sobą. I myślę, że to oczywiście dzięki wam, bo wy mnie utwierdziliście w tym, że, że, że kanał jest spokojny i tak dalej, dlatego myślę, że dzisiaj już się nie boję, a na początku faktycznie człowiek się po prostu boi, tak, a co ludzie pomyślą, a nie będę się darł i tak dalej, to chyba tak wyglądało. Mm, moi drodzy, w ogóle pamiętacie ten miesiąc, gdzie zrobiłem, a jaki to był miesiąc, w ogóle zrezygnowałem z recenzji, były tylko podróbki, K K K i architekty. Szalony miesiąc, to był jakiś maj, tak? Dobrze, nie, czerwiec, yy, nie maj. Mm, moi drodzy, dobra, jedziemy sobie dalej. O, konkursiady, były takie miesiące. Mm, zobaczmy jeszcze sobie na przykład yy, to. Mm. Moi drodzy, też oglądam te filmy. A, Exploration Space! Ale sobie... Sam sobie zrobiłem dzień tym filmikiem. Exploration Space. A, nie kojarzycie.
Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii waszej chyba ulubionej z tego co słyszę K K L.
Humorek był od zawsze.
Dziś bierzemy sobie pod warsztat sześć pięć jeden sześć Lego System i taka trochę właściwie pierwsza bodajże seria kosmiczna, oczywiście nie mam na myśli Lego Space, ale takich ludków, którzy latają w kosmos.
Chyba tak było pierwsze.
Jest to jeden z tych małych zestawów, które gdzieś tam za dyszkę szło kiedyś kupić. Bardzo fajnych, dzisiejsze polybagi to nie to samo. Instrukcja do niego wygląda w ten sposób klasycznie, w sensie jak na stare czasy, czyli była mocno żółte, w sumie żebym porównał czegoś białego do tego, ale nie chcę, która też nie jest oryginalna, tylko ogromna szyba, która tutaj po pierwsze sobie podniesiemy do takiego etapu.
Ech, moi drodzy, no, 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 po pierwsze tak, jestem w szoku, jak jakiś byłem spokojny, mimo wszystko w tych filmach. To się zmienia, bo oczywiście to mam w miarę nowe. Jestem w szoku w ogóle, jak patrzę na te filmy, to spójrzcie, ja potrafiłem robić filmy po cztery minuty recenzję, co? Po cztery minuty potrafiłem robić recenzję, to jest niesamowite, jak ja to robiłem. Aczkolwiek zdarzały się oczywiście filmy po dychę, ale to było święto, a wszystko po cztery sześć minut, nie wiem, nie wiem jak ja to robiłem po pierwsze. Natomiast moi drodzy, tak, Bo chciałem też zobaczyć, jak, oglądać te filmy, żeby zobaczyć, jaki progres generalnie zrobiłem, nie? Czy ten progres jest, jak to wygląda. I generalnie progres widzę jest na, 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 na tym kanale oczywiście, bo na przykład dzisiaj mamy te przejścia, pojawiają się nowe rzeczy, coraz bardziej ta recenzja jest zaawansowana. Kiedyś faktycznie kładłem kamerkę i kręciłem i, i, i tyle, co najwyżej tam minimalnie pociąłem. Dzisiaj coraz więcej tych rzeczy się dzieje. I chyba widząc te fragmenty tutaj jesteście w stanie potwierdzić te słowa, mam przynajmniej taką nadzieję. Widzę też, że mimo wszystko są rzeczy, których faktycznie szkoda, że zrezygnowałem. Tak jak na początku gadałem najpierw do kamery, a dopiero później przychodziłem do recenzji. Może do tego będzie warto wrócić, bym tak przearanżował swoje, mm, swój strych pod kątem recenzji. Ale generalnie, no, no jestem w szoku. Jestem w szoku trochę, że jakiś taki spokojny byłem. W sensie, że, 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 że tak się bałem raczej, mówię, prowadzić, bo dzisiaj jestem sto procent sobą. Co wy sądzicie o moich starych filmikach, moi drodzy? Ja niesamowicie zrobiłem sobie dzień. Widzę, że humorek mnie nigdy nie opuszczał, to najważniejsze. Ale faktycznie troszkę, troszkę z tym moim mówieniem, z tym spokojem tak było. E, tak no. E, dobra, moi drodzy, czekam na wasze opinie, co sądzicie, jak wam się to podobało, w ogóle co sądzicie o starych recenzjach, a najlepiej zachęcam was do nadrobienia moich starych recenzji i w ogóle y, posłuchania mnie w czasach, gdy się jeszcze nie darłem. Tak jak się drę dziś. I sąsiedzi pod spodem, bo obok nie mam, ale pod spodem <laughs> pewnie się dziwią, czemu się tak drę, bo ci z dołu nie wiedzą w ogóle. W sensie tam są sklepy, oni nie mają pojęcia o tym, że ja prowadzę jakiś kanał. I się pewnie zastanawiają, czemu tak się drę i do kogoś tak drę. Nadróbcie pozostałe stare filmy i zostawcie subskrypcję, by nie przegapić przyszłych filmów na tym kanale. Dzięki, że byliście. Bye!